Są tacy, którzy mówią, że z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciach, a nasi goście, gościni udowadniają, że w życiu realnym może być równie pięknie jak w tym wirtualnym. Jest z nami Ewa Chodakowska razem ze swoimi siostrzenicą i siostrzeńcem, Vanessą i Aleksem. Witajcie.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Hmm?
No tak, to my nie tylko na obrazku.
Tak.
Z tego co słyszałam, ja nawet jak weszliśmy tutaj, to słyszałam, o Jezu, wy nawet fajniej wyglądacie na żywo niż na zdjęciach.
No właśnie, chciałam cię zapytać.
Więc to miło, miło, a przy okazji klimat jest też dużo lepszy na żywo, aniżeli na zdjęciach.
Jak to...
Wiesz, bo ty, przepraszam, pani?
Proszę.
W naszej parze tak jest, proszę bardzo.
Ja chciałam tylko zapytać o to, jak spędzacie wolny czas. Czy szukacie tego wolnego czasu, żeby spędzić go razem? Czy wspieracie się w swoich pasjach, bo obserwuję was, więc wiem, że tak jest. Jak to u was wygląda?
Dużo czasu bardzo spędzamy razem w ogóle. Mieszkamy w jednym budynku. <laughs> Dzieciaki, że tak powiem, dzieciaki, ja wiem, że to brzydko brzmi, ale to już chyba tak na zawsze zostanie. Mieszkają parę pięter poniżej, także łapiemy się każdego jednego dnia. Jeszcze jest lepiej, kiedy ich mama przyjeżdża do Warszawy, bo ja wtedy przychodzę na śniadanie, na pierogi. Cały czas jesteśmy w kontakcie, a zanim dzieciaki przeprowadziły się do Warszawy, to za każdym razem jak byłam w Sanoku, to robiliśmy jakieś wypady. To zawsze słyszałam od nich, ciocia, co robimy?
A wiesz, bo to jest, Ewa, nietypowa relacja. Słuchajcie, teraz do was zapytam, bo no, złapać tak bliski kontakt z ciocią, wy traktujecie Ewę, ciocię Ewę, jako przyjaciółkę, koleżankę, czy to cały czas jest ciocia? Jaka to jest relacja?
A może taka starsza siostra? Jak to u was?
Poczekaj.
W zasadzie dla mnie ciocia Ewa jest każdą jedną osobą. Jest jak druga mama, jest jak ciocia, jest jak najlepsza przyjaciółka. Dla mnie pełni funkcję każdego. Wiem, że zawsze z każdym problemem mogę do niej pójść, porozmawiać i to jest cudowne.
Aleks?
Full service.
Full service, <laughs> dokładnie.
All inclusive.
Dokładnie tak samo. W każdej sytuacji wiem, że mogę się zwrócić do Ewy.
Wielofunkcyjna.
Zawsze pomoże.
Jesteście po imieniu? Tak? A.
Nie, ja zawsze mówię ciocia, nigdy nie mówię Ewa, ale...
Ale to ci się tak cudnie powiedziało na wizji.
Tak.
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 Ale ja ostatnio nawet im proponowałam, że możemy być przecież na ty.
Nie, zawsze. Ja bym nie dał rady.
Ale nie.
I co?
No nie, zdecydowały, że nie, że wolą wciąż ciocia, że to jest taki, no, że fajna cool ciocia po prostu.
Ja to rozumiem. Tak, ja to rozumiem. Ja też bym chyba nie potrafił. Potrafiłabyś?
Do Ewy?
<laughs>
Tak.
Mów mi ciociu Ewo.
Bo to jest ciocia w innym wymiarze.
Mhm.
To nie jest taka ciocia, ciocia, tylko
To jest taka nowoczesna ciocia.
Nie taka ciotka.
tak. Oczywiście, że tak, dokładnie.
Ale
Ale pytałam was o wasze plany teraz, bo wszyscy żyjemy zbliżającymi się świętami i powiedzieliście, że spędzicie je razem, że już niedługo jedziecie do Sanoka.
A to tak klasycznie, bo dzisiaj z Vanessą już wyjeżdżamy do Sanoka, Aleks wyjeżdża 21, tak?
Tak. Tak, ja we wtorek.
Aleks we wtorek dojeżdża, no musi jeszcze zostać zobowiązania na uczelni, tak, także jeszcze chwila, moment, a my z Vanessą dzisiaj już zmykamy.
Studia.
Jesteśmy tam 9 dni razem, ja później jadę do Aten na Sylwestra, a tutaj Vanessa wraca do Warszawy, Aleks zostaje w Sanoku, więc towarzystwo, no tak.
to już wiemy. Wypytaliśmy poza anteną. Plany znamy. Słuchajcie, a czy posiadanie Tutaj robię taki duży cudzysłów, bardzo znanej cioci, wpływa jakoś na waszą relację, postrzeganie Ewy, czy nie? Czy ona zawsze była po prostu taką ciocią w papciach w domu, przepraszam te papcie, ale taką ciocią po prostu normalną, domową, którą znacie z całego swojego życia.
Nie, zawsze. Normalną domową ciocią na pewno nie.
No właśnie.
<laughs> Na pewno nie, ale no zawsze, zawsze było tak, że ciocia była taka sama w mediach jak do nas. Nigdy w życiu nie widziałem żadnej różnicy między tym.
Ewa,
Ja tylko chciałam zapytać, bo pojawiły się takie ostatnio doniesienia, które zmartwiły wielu, że miałaś problemy ze zdrowiem. Chcieliśmy zapytać, jak się czujesz.
A ja się czuję świetnie, trochę to zostało rozdmuchane i chyba wkradła się jakaś nadinterpretacja, to ja przy okazji sprostuję i bardzo dobrze. No nie, no to są proste rzeczy, zmiana łagodna, zwykła torbiel, więc nigdy nie chciałabym postrzegać tutaj tego tematu w kategorii dramatu, problemu, nic z tych rzeczy. Padły słowa i to słowa, które zostały gdzieś zapisane i przedstawione, których nigdy nie powiedziałam, także wszystko jest okej.
Okay. Czyli wszystko jest dobrze.
Tak, całe
Słuchajcie, to jeszcze muszę was
Wspaniale.
szczęście.
o jedną rzecz zapytać. Czy ciocia was ciśnie do sportu tak strasznie, czy nie? Czy trochę wam odpuszcza?
Oni sami chcą.
To sami chcemy.
A my zawsze byliśmy
Od dziecka mieliśmy gdzieś zaszczepiony ten sport.
Czyli to też rodzinne?
Tak.
Byliśmy dość aktywną rodziną zawsze. Każdy z nas uprawiał jakiś sport. Ja trenowałam chociażby od pierwszej klasy podstawówki łyżwiarstwo szybkie. Aleks między tymi sportami skakał bardzo mocno, ale też był aktywny.
Też zacząłem od łyżew, ale potem piłka, jakieś sporty walki trochę, ale głównie piłka.
I oczywiście ciocia może gdzieś zaszczepiła jeszcze tą motywację, dodała tego, ale myślę, że zawsze byliśmy aktywni. Też
Nagraliśmy program treningowy razem.
tak, nagraliśmy razem program treningowy od czasu do czasu, bo wiadomo, te nasze plany w ciągu dnia są różne, ale uda nam się czasem razem poćwiczyć i ja bardzo lubię. Szczerze mogę powiedzieć, że to są moje ulubione treningi. <laughs>
<laughs> Ja co ciekawe powiem, jak projektowałam program Dream Body, w którym uczestniczyła zarówno Vanessa, jak i Alex, to poprosiłam Vanessę, żeby złapała inspirację treningów i ćwiczeń ze swoich treningów short trackowych, a Alexa poprosiłam o inspirację kickboxingowych treningów, więc połączyłam to wszystko razem i stworzyliśmy taki wspólny nasz program, w którym się świetnie czujemy, ale też Vanessa i Alex uczestniczyli bardzo często w moich live'ach, treningach na żywo. To zawsze też spotykało się z bardzo fajnym odbiorem, bo absolutnie, absolutnie tak.
Tak, bo to są różne grupy wiekowe, różni odbiorcy. To jest świetne, żeby pokazywać, że każdy może ćwiczyć.
Zaraz one sobie będą rozmawiać już o treningach.
Tak, ale zrobimy, przeniesiemy to.
Chodźcie do mnie, kobiety. <laughs> Tak, bałem się.
Ale ja tak już przy okazji, bo jeżeli treningi na żywo, to ja bardzo zapraszam widzów do Kobiecej Odnowy od 9 stycznia i na pewno zarówno Alex, jak i Vanessa, to będzie taki projekt, taki noworoczny, wyzwanie, zarówno Alex i Vanessa pojawią się na pewno na treningach na żywo, także
Boję się tego momentu zawsze. Słuchajcie,
Dziękujemy.
będzie wesoło.
Bardzo wam dziękuję.
pięknie się na was patrzy. Jesteście najlepszym dowodem na to, że w rodzinie jest ogromna siła.
Tak.